Nie do zatrzymania, jak rozpędzone kule. Jak leci z nami, unieś obie ręce w górę. Tak. Zaciśnij mocno piąchy, jeśli w sercu masz siłę ognia, spokój wody, równoważy w nas.
Coraz bardziej mój ekwipunek pusty, a coraz więcej tutaj rzeczy. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało, że to będzie praktyczne i tak dalej, i tak dalej. A teraz, skoro przespałem noc, zjadłem, nie napiłem się jeszcze. O kurwa. Tutaj jeszcze mam łyka. To napierdalam ciąć drzewo dalej. Potem tam prosto. O, już lecą kanibale. Potem tam prosto przed nami pojadę ciąć drzewo, bo tutaj, jak zaraz zobaczycie, no niewiele mi już zostało do ścięcia, że tak powiem. Bardzo niewiele. Dlatego za chwilę trzeba będzie stąd wypierdalać. Właśnie tam. Co te sanki, kurwa. No dobra, to zabieram się do roboty. Jak coś się będzie działo ciekawego, ciekawszego od <laughs> cięcia drzewa i zbierania patyków i kamieni, to nagram to znowu. Witam w kolejnym odcinku. Zrobiłem wcześniej straszny błąd. Stawiałem tutaj platformy i chciałem te platformy postawić jedną koło drugiej, żeby było ładnie. Jak się okazało, wystarczyło sobie postawić fundamenty niestandardowe, więc sobie je postawiłem. Wyszło to chujowo troszkę, ale pierdolę, niech będzie. Mam zrobioną niby chatkę. Ujebałem się z drzewami strasznie. Ale no co, mamy chatkę, do której można właśnie w ten sposób skoczyć. Tylko, kurwa, muszę mieć zawsze dobry rozpęd. No właśnie, bo to jest zrobione specjalnie, żeby te kurwy tu nie wskakiwały. Ej, no co jest? Co jest, kurwa? Bez jaj zaś, kurwa, przecież tam wskakiwałem ostatnio, no. Tutaj sobie zdążyłem postawić tylko stojak. Strasznie dużo kanibali przychodzi, patrzcie, ile mam, kurwa, kości i czaszek i pancerzy. To jest niepojęte, strasznie dużo kanibali tu przychodzi. Jeden, kurwa, za drugim. Ale co, dobra, chciałbym sobie zagospodarować tutaj ten teren. W sensie w tym domku. Żeby to fajnie wyglądało mniej więcej. No więc tak. Chciałbym sobie tutaj w środku dać szafy. Na pewno dużo szaf. Znaczy dużo, no.
No szafy. Wejdą 3? Myślę, że powinny. Na spokojnie wejdą 3. Mogłem w sumie od tej środkowej pododawać. Cyk. Czekaj, tą i tą usuń. A tutaj zrobimy bliżej, żeby to ładnie wyglądało. Jaskinie, jak widzieliście, średnio mi idą. Nie mogę znaleźć tego wszystkiego, kurwa, co potrzebuję znaleźć. Irytuje mnie to w kurwę. Ale co zrobię? No przecież kurwa nic nie zrobię. To jest najbardziej właśnie przejebane, że nic nie zrobię. I no muszę jakoś ciułać, żeby te rzeczy poznajdywać. Mój ekwipunek wygląda tak. No mam w chuj rzeczy. Znalazłem w ogóle aparat oddechowy. Zaraz jeszcze pokażę gdzie. I pójdę w tym, jeszcze nie wiem czy w tym odcinku, czy w przyszłym, pójdę do kurwa, do wraku samolotu. Bo widziałem go z oddali, że przede mną tam dosłownie jak jestem tu, to on jest tam u góry. Tam przed nami jest w oddali, więc do niego bym sobie też skoczył. Mamy szafy. Tu bym sobie może pierdolnął jeszcze jedną szafę. W sensie tu i tu. Weszłaby? Kurwa, klasa. Dobra, szaf będę miał wystarczająco dużo. Co jeszcze sobie mogę dać w środku? Stojak na pancerz. To w sumie jest dość istotna rzecz. Dałbym ją sobie też tutaj, nie mam patyków. Co jeszcze bym sobie tu mógł dać ciekawego do środka? Tu raczej nic. Może małe łóżko. Chuj, będę się mógł w końcu przekimać w łóżku. Zbuduję sobie łóżko. Skóry królika, tak? Dwa. O nie. Tą odłóż. Weź. Odłóż. Nie, tą weź. Tą odłóż. Królika. Cyk. I cyk. Dobra, mamy 4 skóry królika.
I teraz jeszcze patyki. Dobra, będziemy mieli łóżko. Krzesło, stół. Kanapa, kurwa. Może sobie jebniemy kominek? Tylko coś widzę, że chyba tutaj nie mogę. Może sobie jebniemy komin tu. Koło łóżka. Ciekawe, czy w nim będzie można palić. Dobra, no to wybuduję sobie jeszcze komin. Coś jeszcze tutaj będę potrzebował? Lampki nie, to nie. Może doniczkę sobie pierdolnę. Dam sobie może doniczkę tutaj do okna. Dobra. Coś jeszcze tutaj będę potrzebował. Ramka z kości, ten żyrandol. Budkę. Dla ptaków to nie bardzo. Pułapka z liści, pułapka na króliki. A może sobie jakoś tak ładnie uda mi się tutaj zrobić. Czekaj. Stół. Dam sobie na środku stół. I chuj. Krzesła te z patyków czy z kości? Aż tak bogaty nie jestem, żeby robić z kości. Ktoś mi coś bije. Gdzie kurwa? Gdzie mi ktoś coś kurwa bije? Zapraszam tu. Do ogniska. Zrobiłem na was kurwy specjalne ognisko, żeby was szybciej palić. No, dokładnie, bo tak się dużo szybciej palą. I to wygląda tak. Podchodzisz sobie, jeb. Kurwa, podpaliłem się. Fajnie dużo to oświetla jeszcze. Chodź tu od tej mojej lampki. Kurwa mać! Mówiłem, chodź od jebanej lampki, pierdolona frajeryno. O, kurwa. Jeszcze mi telefon dzwoni.
Nie wiem po co, ale mam nadzieję, że zadziała. Nie miałem jeszcze pułapki na kanibali. Sprawdzimy sobie, jak to będzie wyglądało z pułapką. Także jedną sobie postawiłem. Sprawdzimy, czy będzie działała. A teraz napierdalam dalej drzewo, bo szafy w domu same się nie wybudują. Takie patrole, żebym sobie tutaj miał. Na takich najgrubszych drzewach sobie stawiam te wieżyczki. A resztę? No resztę wycinam w pizdu, bo potrzebuję jeszcze, jak widzicie. Kurwa mać, gdzie to piszę? Kłody 158. No to jest kurwa całkiem sporo. Ale póki co sobie, tak jak mówię, stawiam jeszcze te wieżyczki tutaj. Bo jak mam jeszcze drzewo, chcę tutaj tak ładnie to wszystko wyczyścić, żebym wszystko widział. A potem będę myślał, co dalej. No i muszę jeszcze oczywiście dokończyć w domu, kurwa, te szafy. Ale tutaj mam już jedną tam sanki stoją. Więc w sumie zapierdalam, tylko sobie te kłody odłożę. Zapierdalam z tamtym drzewem do domu, wykończę sobie tamte szafy. I będę tutaj dalej kminił sobie... O, będę dalej sobie kminił te wieżyczki. Bo gdzie te taczki? Tutaj. A drugie są gdzie? Drugie są tam, dobra. Załadowane do pełna? Nie załadowane do pełna. To trzeba je jeszcze, kurwa. Tu są patyki. Patyków też mi w chuj trzeba. O. Gdzie są patyki? Dobra, mam 20 patyków. Bo patyków też mi w chuj trzeba. Tutaj jeszcze widzę dzika, ale dzikiem się zajmę później. Póki co jadę... Kurwa mać. Same kurwa przeszkody po drodze. Muszę to porozwalać. No bo chcę sobie tutaj jednak kulturalnie dojeżdżać szybciutko. Ubiłem sobie jeszcze dzika po drodze. Kurwa. No i przypał. <laughs> Chciałem sobie jego łeb zawiesić, kurwa, w domu. Powoli to już zaczyna jakoś wyglądać.
Ekwipunek mam mi się już robi też powoli pusty. Resztę rzeczy sobie też poodstawiam, jak tutaj powykańczam. Zrobiłem łóżko, stół, te dwa stojaki, odłożyłem na nie wszystko, co miałem, co zrobiłem. Tutaj mam jeszcze jakieś chyba, bo zabiłem dzika. No nie, nie mam już żadnych skór. No i co, zapierdalam, o, robi się ciemno niestety. Mam jeszcze jedną kłodę. Zrobiłem sobie tutaj taki podest, żeby mi się kurwa lepiej wskakiwało. Bo jednak przeceniłem swoje możliwości i chujowo mi się strasznie tutaj wskakiwało. Mam nadzieję, że mi tego kanibale nie rozpierdolą. Wiem, no wygląda to póki co tragicznie, ale może ujdzie póki co. Mam jeszcze ten piec do wykończenia w środku. Muszę zbierać te pierdolone kamienie. Chociaż one są w sumie wszędzie co chwilę. Ale ważniejsze jest póki co, żeby wykończyć te szafy i to wszystko. Więc co, no zapierdalam ciupać drzewo dalej. Te budki póki co poczekają. O kurwa, jak tu ciemno. Ciekawe, czy zadziałają te pułapki. O, elegancko. Ile mamy tego oleju? Mało, 22. Ale, tak jak mówiłem, zbieramy kamienie. I czekaj, które drzewo ja to miałem ciąć? Tutaj mam wózek. To mogę ciąć tutaj. Ale je wypierdoliło w kosmos. Ja pierdolę. Rzuciły się na mnie, kurwa, krokodyle. Jeszcze jakiś? Kurwa, człowiek sobie tutaj zbiera, kurwa, drzewo i buduje, a oni mu tutaj, kurwa, zza pleców wychodzą. Co, nie mogę mieć więcej skór? A jakbym sobie ulepszył, w sensie tak? O duże to kurwa. Dobra. Bo ja sobie tutaj zacząłem budować dalej te. No bo całe to drzewo już mi w sumie tutaj nie będzie potrzebne, a tak jak mówiłem, chciałbym mieć wykarczowane.
Więc stawiam sobie te wieżyczki. No zawsze to, jak mnie zaatakują, zawsze to jakiś ratunek, no nie? Że tak powiem. No więc je sobie tutaj stawiam z tych resztek drzewa. Wypierdalam to drzewo. A resztę, no nie wiem, resztę, żeby to dokończyć, to będę, jak mi tutaj braknie, to sobie dowiezę na sankach. Mam tam na sankach jeszcze chyba dwie pary sanek mam pełnych tam. Chyba. W domku zaraz jeszcze pokażę, jak to wszystko wygląda. Tam dokończyłem sobie krzesło. Dokończyłem już ten stojak na zbroję. Co tam jeszcze dokończyłem? Doniczkę dokończyłem. Łóżko zrobiłem sobie. Doniczka, łóżko, co tam jeszcze? Platformę sobie, ale to już chyba pokazywałem. Czekaj, tutaj, tutaj, to jeszcze. No i takie pierdoły. Brakło mi tam chyba jeszcze 3 kamieni czy 2, żeby sobie skończyć piec. Także, czy tam komin, nie wiem jak to się nazywa. Więc też sobie go jeszcze skończymy. No i będę w sumie zaraz kończył ten odcinek. Był taki troszeczkę zlepiony, no bo chciałem pokazać, co tutaj robię, żeby potem nie było, że coś tam kurwa działam poza nagraniem za dużo. No to tak sobie właśnie kurwa projektuję, buduję, no bo nie mogę dotrzeć do tych kurwa jaskiń, które jeszcze powinienem. Póki co no jeszcze ich nie wiem, czy nie znalazłem, czy nie umiem po prostu do nich kurwa trafić. No nie wiem, na razie sobie jeszcze postanowiłem, że pogram, pobuduję, bo zajebiście się w tą giereczkę gra. No i w międzyczasie będę po prostu szukał, eksplorował. Do wraku statku jeszcze muszę iść, w sensie do tej góry. To w przyszłym odcinku, o właśnie, to jest plan na przyszły odcinek. W przyszłym odcinku pójdę szukać kokpitu samolotu. Bo tego jeszcze nie znalazłem. A to też muszę znaleźć. Dobra, tutaj jeszcze widzę te drzewa tymi... O, tutaj są sanki. Tymi drzewami widzę, że się jeszcze mogę posłużyć. Więc dobra, no w tym odcineczku myślę, że to tyle. Widzimy się w następnym. Siemano. Liczyłem, że zabiję dzika.